Cześć! Zapraszamy do podcastu Neuromarketing na Allegro, w którym szukamy sposobów na to, aby produkty, które sprzedajesz przez internet, znajdowały się wśród tych najchętniej wybieranych. Nazywam się Karolina Albanowska i jestem właścicielką firmy Albari Marketing, prowadzącej badania i szkolenia z zakresu neuromarketingu.
A ja nazywam się Tomasz Świętoniowski i od wielu lat prowadzę szkolenia i konsultacje pomagające przedsiębiorcom w rozwoju ich firm. Jestem właścicielem agencji świętoniowski.pl, która koncentruje się na działaniach związanych z rozwojem sprzedaży na Allegro. Witaj droga słuchaczko, witaj drogi słuchaczu. Dzisiaj będzie o marketingu. O marketingu dla mikro i małej firmy. Jak można to sobie ułożyć, co tam jest ważne, na co zwrócić uwagę, z taką bardzo oczywiście dużą koncentracją na sprzedaży na Allegro. Kilka dobrych lat temu prowadziłem taki długi cykl szkoleń dla przedsiębiorców, którzy otwierali swoje działalności gospodarcze. To bardzo często były osoby, dla których to była pierwsza działalność gospodarcza i które nic, ale to kompletnie nic nie wiedziały o marketingu. I dla nich przygotowałem taki program w pigułce, jak można sobie poradzić z marketingiem, jeżeli się nic o tym nie wie albo wie się niewiele. Wtedy wpadła w moje ręce książka Alana Diba One Page Marketing Plan, która zresztą parę lat później została wydana także w Polsce pod tytułem Plan marketingowy na jednej stronie i serdecznie ją Wam polecam. Czemu plan marketingowy na jednej stronie? Bo cały koncept tej książki opiera się na tym, że można rozpisać sobie plan działań marketingowych, korzystając z jednej kartki A4. I chciałbym Wam teraz opowiedzieć o tym, co tam się powinno znaleźć, żeby ten marketing mógł być dla Was skuteczny. Alan Dib dzieli działania marketingowe na trzy fazy. Fazę przed, czyli zanim ktoś zostanie naszym klientem, fazę w trakcie, czyli wszystkie działania, które mają prowadzić do tego, żeby ktoś został naszym klientem, i fazę po, czyli taką fazę, gdzie powinniśmy zatroszczyć się o kogoś, kto już został naszym klientem. I teraz po kolei. Co jest na samym początku? Na samym początku powinniśmy się zastanowić, kto jest naszym klientem. Te osoby, które już sprzedają na Allegro albo sprzedają w internecie, mają trochę łatwiejsze zadanie. Część rzeczy jesteście w stanie wyłapać po prostu widząc dosłownie, kto kupił. Czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, czy to są osoby, które mieszkają w dużych miastach, a może w mniejszych miasteczkach. Takie dane jak najbardziej jesteście w stanie wyciągnąć z danych swoich typowo sprzedażowych. Zrozumienie, kto jest twoim klientem, ale też kto jest takim idealnym klientem, bardzo może Wam pomóc w rozwijaniu swojej sprzedaży.
I z moich doświadczeń takich praktycznych rozmów z przedsiębiorcami, bardzo często, jeżeli się pytam, dobra, ale kto jest twoim klientem, to słyszałem w odpowiedzi, no jak to, no wszyscy mogą być moimi klientami. To czasami jest prawda, znaczy prawda w tym sensie, że ten jakby zakres tego, kto może zostać naszym klientem, jest bardzo szeroki. Natomiast tutaj wymaga to chwili zatrzymania się i zastanowienia się, okej, dobra, jeżeli no prawie każdy może zostać, to jak sobie możemy podzielić tych klientów na segmenty? Nie zawsze to jest tak bardzo szeroko, natomiast często jeżeli to jest, nie wiem, jakieś artykuły domowe, no to tam teoretycznie, praktycznie każdy może kupić. I tutaj właśnie pewna trudność i wyzwanie polega na tym, żeby sobie oszacować, dobra, kto kupuje, ale tego zakresu tych wszystkich klientów, kto jest moim idealnym klientem, kto jest taką najciekawszą osobą, z którą mi się najlepiej handluje, gdzie ten handel sprawia mi najwięcej przyjemności. I to jest ten punkt pierwszy, bardzo ważny, zastanowienia się, kto jest na tym moim rynku docelowym, kto tam jest, co to są za osoby. No, takie wejście w buty klientów. W tych dużych firmach, takich bardzo dużych, czasami robi się takie pokoje idealnego klienta, tak żeby taki marketer, osoba, która zajmuje się marketingiem, mogła sobie tam wejść, sprawdzić, co taki potencjalny, idealny klient trzyma na półce, jakie książki, jakie gazety, czym się zajmuje, w jakich ciuchach chodzi. I to czasami pozwala nam na znalezienie odpowiedzi na to, kto to tak naprawdę jest. Jeżeli tą część będziecie mieli gotową, to wtedy będzie można przejść do drugiego punktu. W tym drugim punkcie w tej metodologii Alana Diba to jest opracowanie komunikatu marketingowego. Jakby z jakim przekazem chcemy trafić do tych osób. Jeżeli już wiemy, kto to jest, bo to mogą być osoby fizyczne, to mogą być, nie wiem, kobiety między 25 a 35 rokiem życia. Ale to równocześnie jakby w drugim segmencie mogą być na przykład też firmy, mogą kupować te nasze produkty. I bezpośrednio do tych młodych 30-latek trochę inaczej powinniśmy się z takimi osobami komunikować, a i trochę inaczej do firm, które także podejmują decyzje zakupowe, ale być może na trochę innych podstawach. Więc ten komunikat, który kierujemy, na Allegro oczywiście można to wykorzystać później w reklamach. W reklamach graficznych, tam gdzie mamy możliwość zamieszczenia konkretnego komunikatu, który kierujemy do tych naszych potencjalnych klientów, to może wpłynąć na skuteczność naszej sprzedaży. Tym trzecim punktem w tym takim obszarze, w tej fazie przed, to jest Wybór mediów reklamowych. I Allegro oczywiście daje bardzo szeroki taki pakiet działań reklamowych, które możemy tam zastosować, ale tutaj trochę szerzej o tym należy pomyśleć. Tutaj też chciałbym Was odesłać do odcinka, do wywiadu, który przeprowadziliśmy z Pawłem Jaczewskim. On tam daje konkretny przykład, jak za pomocą jednego wybranego medium społecznościowego udało mu się pozyskać dość sporą ilość klientów do firmy, z którą współpracuje. Najpierw mamy tak, zastanowiliśmy się, kto jest naszym klientem, jaki komunikat chcemy kierować do tych klientów, więc jakby tym trzecim krokiem w tej fazie przed, zanim ktoś zostanie naszym klientem, to jest właśnie wybór, ok, gdzie znajdziemy tego klienta. Jeżeli teraz myślicie o internecie, to na chwilę tak zejdźcie do offline'a i się zastanówcie, gdzie ci wasi klienci tak naprawdę fizycznie mogą przebywać. Oni mogą być bardzo, ale to bardzo różnych miejscach. Mogą chodzić na siłownię, mogą chodzić do kościoła, mogą robić zakupy gdzieś tam w lokalnym sklepie spożywczym. W zależności od tego, gdzie fizycznie znajdziecie tych klientów, jeżeli wasza sprzedaż to nie jest tylko sprzedaż internetowa, to tam też powinny się pojawić wasze komunikaty reklamowe. Dobra, to ma być szybko i w pigułce, więc fazę tą przed mamy właśnie załatwioną. 3 punkty. Wybór rynku docelowego, punkt numer 2 opracowanie komunikatu marketingowego i punkt numer 3 wybór mediów reklamowych, za pomocą których chcemy tam dotrzeć. Ok, co następne? Jest taka faza w trakcie. To się tak ładnie z angielskiego nazywa. Tutaj mamy leady. W tej fazie leady, czyli potencjalnych klientów, już gdzieś tam to są osoby, które mogą być zainteresowane już zakupem naszego produktu. I tutaj znowu Alan Dib daje 3 takie punkty. W pierwszym tym punkcie jest pozyskiwanie leadów. Leadów, czyli tych potencjalnych klientów, osoby, które mogą zostać naszymi klientami. I tutaj tak, no oczywiście jeżeli chodzi o samo Allegro, to znowu kampania Allegro Ads, które będą kierować ruch do naszych ofert. W tych ofertach oczywiście już wiecie, że mają być i odpowiednie opisy, odpowiednie zdjęcia, które powinny przyciągać uwagę kupujących. Więc ten system, jeżeli budujemy samo Allegro, no to ten system ściągania tych klientów jakby w samym serwisie jest w miarę prosty. Warto tu także w tym takim lejku ściągającym nam klientów wykorzystać także inne media. W drugim punkcie to jest ten element takich pielęgnacji leadów. Element, w którym te leady są, też niektórzy mówią, podgrzewane. No jakby to są potencjalni klienci, którzy nie powinni od nas zapomnieć. Konkretnie pytanie, co można zrobić na Allegro? Można. Niewiele, ale jednak mamy pewne możliwości, żeby tam zadziałać.
Nie możemy robić mailingu do klientów, przynajmniej żadnych masowych. Allegro to wyłapuje, to jest niezgodne z regulaminem, mogą te nasze działania spotkać się z ostrą reakcją serwisu. Ale to, co możemy zrobić, to możemy komunikować się albo możemy wymusić na serwisie komunikację w naszym imieniu z naszymi potencjalnymi klientami. Jak to możemy zrobić? No, jednym ze sposobów jest na przykład dodanie monet do naszych ofert. Wtedy Allegro do wszystkich obserwujących nasze oferty osób wysyła komunikat od teraz twoje ulubione z monetami. To jest jeden ze sposobów. Tych sposobów jest kilka, kiedy możemy skłonić serwis Allegro do tego, żeby skomunikował się z naszymi klientami. Jeszcze nie znamy tych osób, my nie mamy, oni nic od nas jeszcze nie kupili, ale dodali te nasze oferty do obserwowanych i to już wystarczy, żeby taki komunikat Allegro do nich wysłało. Trzeci element w tej fazie takiej w trakcie pozyskiwania klientów to jest element dokonania konwersji, czyli zamieniania tego potencjalnego klienta na klienta. I tutaj powinniśmy mieć już w zanadrzu przygotowanych co najmniej kilka takich sposobów. Co tu można zrobić, żeby przyspieszyć niejako decyzję klienta o tym, żeby kupili u nas? Mamy kupony, mamy monety, mamy Allegro Smart, który powinien zachęcić naszych klientów do tego, żeby skorzystali z naszej oferty. Tych technik takich typowo allegrowych to nie ma nieskończenie dużo, natomiast korzystajmy z tego, co nam serwis daje i z tego, co możemy zrobić. Trzeci taki obszar to jest faza po. To jest wtedy, kiedy już ktoś zostaje naszym klientem. Alan Dib jakby w oryginale tak to opisuje, że najpierw mamy tą fazę przed i wtedy mamy prospektów, czyli potencjalnych klientów. Fazę during mamy leady, ale później, kiedy już ktoś u nas kupuje, to mamy tą fazę po prostu mamy klientów, tak? I bardzo często tutaj zapominamy, że jeżeli tych klientów mamy, to warto też trochę się nimi zaopiekować. I jakie tutaj elementy wchodzą w grę? Znowu mamy trzy. Po pierwsze, to jest takie miejsce na zastanowienie się, w jaki sposób możemy dostarczyć tym naszym klientom takich doświadczeń z najwyższej półki. W jaki sposób możemy zapewnić naszym klientom obsługę na światowym, najwyższym poziomie. Tak trochę sobie wyobraźcie, że macie taki swój sklepik na Piątej Alei w Nowym Jorku. Macie tam dostęp do wszystkich najbogatszych ludzi. Oni są przyzwyczajeni, że jeżeli ktoś tam otwiera sklep, to tam na pewno nie będzie tanio, więc ten argument, że coś jest za drogie, od razu znika. I zastanówcie się, jeżeli teraz wejdzie do was taki milioner, nie daj Boże miliarder, to co wy możecie sprawić, co możecie zrobić takiego w samym procesie sprzedaży, żeby taka osoba kupiła? Cena kompletnie nie gra roli.
Dlaczego takie intelektualne wyzwanie tu może być ciekawe? Bo jeżeli znajdziecie sobie odpowiedź na to, w jaki sposób możecie skłonić osobę, dla których wydanie jakichkolwiek środków nie ma żadnego znaczenia, może sobie na to pozwolić. Jeżeli znajdziecie odpowiedź, ok, ale co ja muszę takiego zrobić, żeby ta osoba chciała kupić, no to jak ten bogacz z Piątej Alei u was kupi, no to tym bardziej ci nasi polscy klienci. Więc ta odpowiedź na pytanie, ok, ale jak mogę dostarczyć tym naszym klientom tej obsługi na najwyższym światowym poziomie, jest tutaj niezwykle istotna. Dobra, mamy to. Ktoś kupił, został naszym klientem. I kolejna faza, to jest ósma w tej metodologii, to jest, no, powinniśmy się zastanowić, jak zwiększyć wartość tego klienta w czasie. Co się za tym kryje? Jeżeli ktoś u nas kupuje i wydaliśmy już jakieś środki na pozyskanie tego klienta, na reklamę na Allegro, mamy jakąś marżę po transakcji, to możemy się zastanowić, ok, no, na pozyskanie tego klienta wydałem 15 zł, tu mam 20 zł marży, piątka mi zostaje, no niewiele, nie wiem, czy to się opłacało. Ale spójrzcie na to w dłuższym terminie. Jeżeli ten klient, który raz kupił, pozyskaliście go za pomocą reklamy, ale on, no jest spora szansa, że kupi kolejny raz i kolejny raz i znowu kolejny raz, tak? Czyli jeżeli te zakupy się powtarzają, to mamy teraz sytuację, że no już na pozyskanie klienta już wydaliśmy i ten klient znowu do nas wraca, kupuje w naszych ofertach i zaczynamy zarabiać. Ile kupi, jak długo zostanie naszym klientem? No im dłużej, tym więcej zarobimy, więc takie zastanowienie się nad tym, ile jeden klient u nas kupuje, jak długo on daje nam zarobić i jak długo zostaje naszym klientem, to jest bardzo istotne pytanie z punktu widzenia tego, ile możemy wydać na marketing, aby pozyskać tego jednego klienta. I mamy ostatni punkt, to jest aranżowanie i pozyskiwanie poleceń. To takie sytuacje, kiedy ktoś mówi, okej, warto posłuchać podcastu prowadzonego przez Tomka i Karolinę. Ktoś nas posłuchał, spodobało mu się to, polecacie nas dalej. To są takie sytuacje, kiedy jesteście u znajomych i widzicie jakąś fajną lampę. Skąd ją masz? Kupiłam na Allegro. A gdzie? O, zaraz ci znajdę tego sprzedawcę, proszę. Tutaj on ma bardzo fajny wybór lamp, dobrze zapakowane, dotarło do mnie. Jeszcze zobacz, jakby co fajnego było w paczce. To mnie przekonuje do tego sprzedawcy, żeby tam kupić i go dalej polecać. Więc jak najbardziej, jeżeli ten cały system wdrożycie sobie w swojej własnej firmie, to jak najbardziej macie szansę na to, Żeby klienci, którzy kupują u Was na Allegro, nie mówili później tylko, że okej, nie wiem u kogo kupiłem, ale żeby doprowadzić do takiej sytuacji, żeby ktoś jednak wiedział, żeby wracał do Was, żeby wiedział, że kupuje w serwisie Allegro, ale od konkretnego sprzedawcy. Bo jak najbardziej prawdą jest to, że ludzie na pytanie, gdzie kupiłeś na Allegro, jakby taka jest odpowiedź. Bardzo rzadko się zdarza, że ktoś jakby podaje na tak zadane pytanie od razu nazwę konkretnego sprzedawcy, ale nie jest prawdą, że ludzie nie mają świadomości, że na Allegro są konkretni sprzedawcy. Jak najbardziej mają taką świadomość, wiedzą, że nie wszyscy sprzedawcy są dobrzy, klienci chcą wracać do tych dobrych sprzedawców, nie chcą mieć kłopotów, nie chcą mieć kłopotów z reklamacjami, ponawiają zakupy i to się tam naprawdę dzieje. Polecam Wam serdecznie książkę Alana Diba. Jest na razie trudno dostępna z tego, co sprawdzałem, ale jeżeli poszperacie w czeluściach internetu, to do niej dotrzecie. Najtaniej można dorwać e-booka. Wydanie papierowe jest trochę trudniejsze teraz dostępne, ale dla chcącego nic trudnego. Powiedzcie, co o tym myślicie. Powiedzcie, czy może któryś z tych elementów tego marketingowego planu wymagałby trochę bardziej rozbudowanego podejścia. Możemy jakby, bo tak naprawdę każdy z tych punktów można rozwinąć do właściwie, nie wiem, do całodniowego szkolenia, ale do co najmniej jednego odcinka podcastu. Powiedzcie, czy chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć o tym, w jaki sposób można wybrać swój rynek docelowy, w jaki sposób zdiagnozować, kto jest tym naszym klientem. To jakby to się wydaje takie proste, ale no znowu większość z tych znanych mi przedsiębiorców na pytanie, kto jest twoim klientem, to duża część z nich odpowiada, no kurczę, wszyscy, nie? Później znowu trzeba opracować pewien komunikat marketingowy, jakiś przekaz do nich. Dajcie znać, czy chcielibyście coś więcej na ten temat się dowiedzieć. Znowu kolejny punkt, nie? Jakie media reklamowe wybrać? Bardzo mocno myślimy o tym, żeby zrobić konkretny odcinek poświęcony nie tylko Facebookowi, nie tylko Instagramowi, ale też może TikTokowi, żeby pokazać, w jaki sposób tam można pozyskiwać klientów, jeżeli się sprzedaje na Allegro. To pozyskiwanie tych potencjalnych klientów, ten cały system, który powinien u nas działać, to jakby sprzedajecie na Allegro, ale pewnie nie tylko. Dajcie znać, czy tutaj coś przygotować dla Was ciekawego. Ten system podgrzewania tych leadów, pielęgnowania relacji z tymi potencjalnymi klientami. Tu też sporo rzeczy można wymyślić i na Allegro, i poza Allegro. Poza Allegro oczywiście mamy dużo więcej możliwości działania. No, system konwersji, jakby zamieniania tych potencjalnych klientów na klientów, co trzeba zrobić, jakie konkretne działania, żeby ci ludzie, którzy tak się czają i zastanawiają się nad zakupem czegoś od nas, żeby w końcu zostali naszymi klientami. No i faza, o której autentycznie duża część sprzedawców zapomina i wiem to na 100%, to jest ta faza, kiedy ktoś już zostanie naszym klientem.
Zapłacił, dostał to, co chce, następny proszę. No, tak to działa, ale to nie jest najbardziej efektywne podejście do tego, co możecie zrobić na rynku. Znowu, mamy taki punkt, jak dostarczać klientom tych doznań z najwyższej półki. O tym też możemy porozmawiać, bo tu dużo ciekawych rzeczy można wymyślić. O wielu takich elementach już rozmawialiśmy w naszym podcaście, ale może wymagałoby to, bo to i w kilku odcinkach się pojawiły takie elementy, może wymagałoby to zrobienia jednego konkretnego odcinka, gdzie po prostu porozmawiamy sobie tylko i wyłącznie o pewnym aspekcie związanym z tym, co my możemy zrobić, żeby mieć naprawdę zadowolonych klientów. Jak pracować później z klientami, żeby zwiększać sobie wartość tych naszych klientów. Co powinniśmy zrobić, żeby ten klient, który raz kupił, wrócił do nas i co zrobić, żeby ten biznes, który prowadzimy, był dla nas dochodowy. Ostatnia rzecz, marzenie wszystkich sprzedawców, co zrobić, żebyśmy byli polecani. Dajcie znać, co myślicie. Na razie i do zobaczenia.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że nasz podcast był dla Ciebie ciekawy i pomocny.
Jeśli spodobał Ci się nasz program, zasubskrybuj nasz podcast i koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Do usłyszenia w następnym odcinku.